Dobra, uciekamy stąd. Odśnieżyłem szybę, musiałem, kurde, włazić na koło stawać. Więc zobaczymy, jak to będzie. Kolega jeszcze śpi, a wczoraj gadałem, on mówi, bo ma Kenwortha, nie, Peterbilta. Jemu światła świeciły w naczepie, także do Denver jedzie. Lekki ładunek ma. Zapomniałem, jak on ma na imię. Zahamowałem specjalnie, żeby a, jak coś z dachu spłynie, potrafi ci na szybę zjechać lawina śniegu. No i wtedy jest problem na drodze, co nie, bo szybę ci zasłoni. Ale nie, co miało spłynąć, to spłynęło już. Widzę, że pługi latają, bo pług na stację jedzie po paliwo. A nasypało troszeczkę, co? <laughs> Ale będzie okej, to się topi. Jutro już będzie cieplej, pojutrze jeszcze bardziej. Wyjeżdżam tędy do głównej. A, włączymy światło, bo pogoda jest wiadomo jaka. Dobra, nie ma nikogo, jedziemy. Główne powinny być rozjeżdżone, bo to młoda godzina, jest siódma zero zero. Ludzie do pracy jadą. E, także, kurde, trzeba uciekać. osiem godzin, osiem i pół godziny jazdy mam stąd do Calgary. Nic tam nie jedzie, nic. Ja się wczoraj rozciągnąłem elegancko. O kurde, i spaduje mi trochę śnieg. Troszkę spadł. Ale dobra. Pomykamy. Tam widzę jakiś Amazon na awaryjnych. Zepsuł się czy co? A trochę tak kurde jest. Niebo zaciągnięte, siwo jest, bardzo siwo dzisiaj. Ale damy radę. Do domciu dojechać musimy. Ostatnie podrygi zimy.
Śniegu na naczepie mi napadało tak z dziesięć centymetrów, może dwanaście. Ale temperatura plus jeden, dlatego się topi. Mamy miejscowość Lawina. Podoba mi się ta nazwa. No, jeszcze śnieg zalega w polach, ale tam dalej będzie lepiej. Tu po lewej taka dzika waga, która jest wiecznie zamknięta. Akurat tam se stanął traczek. No i cóż. I w lewo. No, tu tablica świeciła, która ostrzega o dzikich zwierzętach, które wybiegają na drogę. Trzeba uważać. No, a w Montanie jest dużo saren. Przede wszystkim saren. Na razie ta zima nie chce odpuszczać. Co chwila jakieś nawiewy. Droga śliska, bo to takie góry ujeżdżone, troszkę lód. Trzeba się pod górkę pędzić. Czasami jest fajnie, bo są mokre pasy, a czasami są takie nawiane, ujeżdżone lodowiska. No zobaczymy, jak będzie dalej. Za Edkiem Cornerem, do którego mam dwadzieścia trzy mile, tam powinno być chyba trochę już lepiej. No i wiatrzysko troszkę wieje. A moja naczepa to ma dziesięć centymetrów śniegu na sobie. Takiego mokrego, przymrożonego, bo jest minus jeden. Dociąża mnie śnieg. To, co napadało. I nie chcę spać, nie chcę się zwiać. Mokry, ciężki, przymrożony pewnie, dlatego się tak trzyma ta skorupa. Też wioska zasypana. Tu zawsze zawiewa. I takie właśnie lodowiska się tworzą, jak nawiewa. Takie lodowisko, a tu się trzeba rozpędzić, a tu ograniczenia prędkości, a już jest czterdzieści pięć, dobra. Trzeba się bujać, bo jest pod górkę. Zaraz się będę boksował pewnie. Nie posypane nic piaskiem, ale tu już są czarne pasy, więc damy rady. Minus dwa temperatura. Też ponawiewało. Wszystko robi wiatr taką robotę. Nawiewa i tego śniegu potem, co napada na drogę, to się szybko rozjedzie, ale jak wiatr wieje, to zawsze z pola nawiewa. To aż takie placki białe są ponawiewane, ujeżdżone. No, droga biała. Zima w pełni. A dzisiaj mamy który? siedemnasty czy? Chyba tak, albo osiemnasty. siedemnastego kwietnia, tak, dzisiaj siedemnasty jest. I powrót zimy, ale to na jeden, dwa dni. Potem będzie tutaj znów ocieplenie. Patrzyłem w pogodynkę.
A, pług się pojawił. Pojawił się w końcu tutaj pług. No i mamy miejscowość, gdzie często lubiłem nocować tutaj na pompie. U Edka Cornera. I tu już się pogoda troszkę wyklarowała, w końcu się słoneczko pokazało. Dalej jest zero stopni ciepła, ale bynajmniej drogi już są takie czyściejsze. Po prostu są tylko mokre. Ach, dostałem już manifest, także trzeba będzie stanąć, gdzieś wydrukować. Plus papiery na te kokardy, które zostały zakupione w Kanadzie, pojechały do Teksasu na racing, a potem wracają do Kanady. Także wyjechały z Kanady na ten event, no i wracają z powrotem do domu. Że to jest to prywatny, personalny taki towar. No, za chwilę mam wagę. Waga jest otwarta, bo tak pokazuje Tracker Paw. Nie wiem, czy mnie ściągnął, czy nie. Nie jestem zbyt ciężki, ale mam ten śnieg na tej naczepie, kurde. Jak zobaczą to, żeby mi się nie przyczepili. No bo jest, kurde, ściągnę ten kabel. Nie wiem, w lusterku widać. O, za dwie mile waga. A ja mam tą krawędź z tej strony go tak, kurde. Z tamtej mańki nie widać, znaczy pewnie widać, bo tam jest osiem centymetrów jeszcze a w grubości, kurde, nie, nie, nie odpadnie, nie zjedzie, na zakrętach trzyma się jak cholera. Teraz jak będą upierdliwi, powiedzą, że nie, bo to zsunie się, bo to się może zsunąć, co nie, gdzieś na, na, na zakręcie, na kogoś może wpaść, na jakieś auto i spowodować, wiesz, wypadek, co nie? Tego kurde. Tylko ja z bazy nie wyjechałem, żebym wyjechał z bazy czy coś, no kurde, na truckstopie stałem, gdzie ja to miałem zrobić? Jedyne tłumaczenie. No zobaczymy, no ale kurde, to już pogoda fajna, co nie, plus jeden, czasami nawet plus dwa się poka-, pojawia. Już mrozu nie ma. O, dostałem bypass, o kurde. No to kamień <laughs> serca, bo z tym śniegiem to... On mi się tam gdzieś w Kanadzie pewnie już będzie wytapiał. Do granicy zobaczymy. No, zależy jaka temperatura, jakby to skoczyło na plus pięć, plus siedem, to by kurde, to by to się szybko z tego woda zrobiła i wykapała. Albo by zjechało gdzieś na zakręcie. Dobra, ja jadę prosto. Waga jest otwarta, bo mrugają. No, także Tracker Paw dobrze pokazywał, że, że są otwarci.
Tam kolega przede mną zjeżdża na wagę. Ciekawe jak ten za mną, bo tam za mną jedzie też jakaś cysterka. No i być może jego też ściągną, a być może nie. My na rondzie prosto. Tu kolega też zjechał na wagę. Jechał z przeciwnej. Nie chcę, nawet jak mocno kierownicą szarpnę, żeby gdzieś tak na zakręcie, kurde, nie chcę się nic tam zerwać, nic. A widzę dwa śmigłowce. A nie wiem, jak kamera to łapie, dałem powiększenie. Ale se latają niziutko, jeden koło drugiego, jeden za drugim. O, teraz może lepiej widać. O. Kurde, i zawijają. Tuż nade mną. Skurczybykosy sobie robią rundkę. Pewnie silniki rozgrzewają. No. Pootwierane mają te drzwi, znaczy ten drugi miał otwarte drzwi. Nie wiem, co oni tak patrolują. Ale patrolują sobie. No nic. Jest tych śmigłowców, trochę jest, lata. A tak przeważnie jeżdżę prosto przez miasto. A dzisiaj pojadę w prawo. Dzisiaj pojadę w prawo, to wam pokażę tam kawałek tego wodospadu. Znaczy, no kawałek. To jest Great Falls, no jak nazwa mówi, co nie? Wspaniałe wodospady, coś w tym stylu w wolnym tłumaczeniu. No i co, pojedziemy tędy, bo już dawno nie jechałem. Coś innego nakręcimy w ostatnim dniu tej trasy. Wiele mnie to już spyka, spycha w lewo. Ale ja tam nie będę przez miasto jechał, nie takim autem jadę. Jedziemy tutaj kurę głównymi bardziej. O, tutaj może pokażę. Tylko muszę chyba powiększyć. Ta rzeka się nazywa Missouri. O, i tu są te takie niby kure wodospady. Nie wiem, czy to o te chodzi, co nie, bo taka jakby zapora, nie zapora, tam jakaś pewnie elektrownia. Tu niedaleko jest fabryka, gdzie też papierowe torby się woziło. No, tu jest taka miejscówka na zjazd. O, teraz będzie lepiej widać takie kamienie, kaskady.
Coś takiego. Trochę zwolnię. Tak by to wyglądało mniej więcej. Ta rzeka. Tam trzeba będzie przez most przejechać. Ale jak troszkę inaczej dzisiaj, troszkę inaczej dzisiaj. To nie jest szybsza trasa, mniej świateł jest. To jest podobna trasa. Tam przez centrum się jedzie pełno świateł. Ze czterdzieści krzyżówek świetlnych. Także trzeba zawsze kilka razy stanąć co najmniej, jak nie kilkanaście. Cztery stopnie się zrobiło ciepła, także jest fajnie. No i śnieg powoli się wytapia, choć dalej go nie brakuje. Dobra, tutaj w prawo. To jest trochę ciasny zakręt. Czy ja się tu wykręcę? Tu zakazu nie ma, tu jest dwupasmowa, czy... Kurde, czy ja się tu wykręcę? Jestem mocno rozciągnięty. Tam krawężnik co prawda jest wyżłobiony, znaczy wy, wydrapany. Niski, po prostu niski. Dobra. Lecimy tędy. Ja tamtym mostem przeważnie jeździłem. Tak, ja chyba tamtym przeważnie jeździłem. Tam są jakby dwa mosty. Ale dzisiaj pojechałem tym, to jest trzynaście dziesięć, ok. Zmieszczę się, mam trzynaście i sześć inczów. Nie wiem, czy śnieg nie zahaczy. Nie, śnieg nie zahaczył. Aż tak grubo go nie ma. Eee, pojechałem, pojechałem jakoś troszkę inaczej. No bo tak na Garmina patrzę, co nie? No dobra, zobaczymy. Dobra, tutaj zjedziemy w lewo. Jak już patrzę na tego G P S-a, to, to już pojedziemy po tym G P S-ie. Jest taki, widzę, ostry zakręcik. Przejdziemy, przejdziemy, dobra. Wycieczka krajoznawcza.
Troszkę, troszkę inaczej pojechałem jak zawsze. A bo ja wcześniej zawsze tak raczej z Google'a je, ja, jadę, a teraz <laughs> popatrzyłem na Garmin, a ten to ma swoje ścieżki. Czasami całkiem inne jak, jak Google'ek. Widzę tutaj jakaś rafineria, dużo zbiorników po prawej, białych. Dymią na biało, kopcą. A, Northwest Bypass, dobra. To wskakujemy na tą prawą. Już się G P S, znaczy no, G P S i Google dogadali, bo tak samo pokazują na prawo. Ale jest tego trochę. Tych zbiorników tutaj. Tu mamy w prawo. No ten kolega jedzie tak samo. Cysterką. On w ogóle dwie cysterki ciągnie, także ma co ciągnąć. Dobra, i mamy na dwusetkę, osiemdziesiątkę dziewiątkę i Interstanowa piętnastka. Także kierunek Shelby, ale do Shelby dzisiaj nie wjadę. Nie będę brał paliwa, bo mam z Billings. A stanę tylko na jakiejś zatoczce, żeby wydrukować papiery. Dobra, trzeba będzie wziąć tą cysterkę. Nie wiem, czy ona jest pełna, czy pusta, ale mi się powoli śnieg zsuwa. No, troszkę mi spaduje.
No, tu jest na prawo rest area. Trzeba hamować, tam jest dwadzieścia pięć mil, ostry ślimak. Tutaj zjadę i wyprintuję te moje dokumenty. Trzydziestki robić nie muszę. Także szybki strzał do ubikacji, drukowanie i godzinka piętnaście mam stąd do granicy jakoś tak, godzinka dziesięć. Pusto, nie ma ani jednej ciężarówki, ani jednej. Dobra, tu se staniemy. Na chwilkę przykucniemy. Dobra, wydrukowane, spadamy. Śnieg się powoli topi, kurde, kapie z narożników. Także kierunek granica, bo już dzisiaj chcę być w domu, mam dość. Trochę zmęczony jestem, nie ukrywam tego wcale. O, stoi chyba, nie wiem, czy ten sam co ostatnio mnie zatrzymał, czy, czy jakiś inny patrol, ale to jest nie, to jakiś patrol był. No, oni tu stoją w tych pick-upach i łapią. Granica przekroczona. Nie pytał się, co wiozę. Dałem mu sam manifest. Więc jak się nie pytał, to nie mówiłem, co wiozę. Tylko ile mi nie było. Poza Kanadą, no i wiadomo, takie tam jakieś alkohole, jakieś tytonie i tak dalej. Podstawowe pytania, ale o ładunek się nie pytał, więc nie musiałem się tłumaczyć z tych go-kartów. Go-kartów. Go-karts. Także jeszcze trzy godzinki do Calgary, a mi zostało trzy dwadzieścia trzy na dzisiaj i ogólnie w cyklu trzy dwadzieścia trzy. Także wyjadę prawie do zera, zostanie kilkanaście minut, jak będę na jardzie. W Calgary słoneczko. Temperatura osiem stopni, nie jest źle. A mi jeszcze zostało trzydzieści siedem minut W moim cyklu siedmiodniowym, także, ale dojadę. trzynaście minut do jardy. Także jeszcze będę miał dwadzieścia minut na zapasie. Tylko tutaj, kurde, takie nieraz ślimoki jeżdżą niektórzy. Jest sto dziesięć, jadą dziewięćdziesiąt. I tak nie chcesz na lewy pas wyskakiwać, no bo nie chcesz, co nie, ale to nieraz, to nieraz nie da rady, bo jest pod górkę i to, to się nie rozpędzisz. Potem zdychasz pod tą górkę, no trzeba dać po garach, no to, to, to jest już tragedia, no dziewięćdziesiąt to jest trochę za mało. Ale sto dwadzieścia cztery to też jest za dużo, bo tu zaraz będzie setka. Jeszcze jest sto dziesięć, a tu już chyba się robi setka. Tak, tam zaraz będzie. O, już bym chciał być w domciu, już mam dość, już mam dość. Budują się domy, coraz bardziej się miasto rozrasta. Zaparkowałem już konika, naczepa zrzucona w całości, rozładują sobie może jutro. Jutro jest piątek, albo w, w sobotę rozładują, no wiadomo muszą, bo trzeba dostawę zrobić. Wyjechałem jedenastego, wróciłem siedemnastego, no to siedem dni. sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy kilometry. No troszeczkę mniej niż siedem tysięcy. Ale dzisiaj był taki krótszy dzień, bo dzisiaj przejechałem osiemset siedemdziesiąt jeden. Tak. Na dojechanie już do firmy. No i co, trzeba teraz te wszystkie mandżur zapakować do samochodu i zasuwać do chałupy, bo będzie trochę trafikowo, jest szesnasta dwadzieścia. Także kończę ten tryb dosyć udany i będziemy się widzieć w, zobaczymy którym odcinku, z którego wyjazdu. Jakkolwiek do następnego, zdrówka i tam powoli jeździcie, nie za szybko. Wolniej jedziesz, dalej zajedziesz. Cześć i czołem, bye.